AZS-u Częstochowa. A drużyna AZS-u Częstochowa wystąpi dziś w składzie z numerem pierwszym Artur Udrys, z numerem trzecim Miguel Angel de Amo, z numerem szóstym Rafał Szymura, z numerem siódmym Michał Kaczyński, z numerem ósmym Bartek Janeczek, z numerem 11 Mateusz Przybyła i z numerem 14 libero zespołu Adrian Stańczak.
No po prostu w ogóle nie weszliśmy do gry, bardzo dużą, tak się po prostu nie da grać. Zasługujemy na dużą krytykę i po takim dobrym przyjęciu graliśmy fatalnie w ataku, naprawdę fatalnie i ta drużyna, jeżeli nie będzie atakowała na pojedynczy blok, to bardzo ciężko się gra każdemu. Naprawdę każdy w tym meczu zrobił błędy i niestety Olsztyn zasłużenie wygrał, bo nie musiał nic zrobić i my mu oddawaliśmy piłkę, bo za dużo błędów. Najpierw przeczytali grę naszego rozgrywającego, ale żadne wnioski do tego nie wyszły i praktycznie przez dwa sety graliśmy bez prawego skrzydła i tu był dzisiaj, nie tylko oczywiście, ale tu był dzisiaj nasz naprawdę duży problem. Na drugą stronę w ogóle nie broniliśmy, zaczęliśmy bronić dopiero w trzecim secie, ale to jest za późno. My jesteśmy zespół, który musi od razu wejść w set i walczyć o każdą piłkę, bo później nam każdy uciekają i z doświadczonymi zawodnikami niestety przegrywamy bardzo łatwo. Wiadomo, że to jest szkoda, bo bardzo ciężko się nam będzie grało w Olsztynie i jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie jesteśmy na pograniczu z każdym zespołem praktycznie o jedną piłkę, o jeden punkt właśnie. I tu jest naprawdę bardzo, no, mogliśmy sobie zrobić taki duży komfort i niestety w ogóle nie byliśmy w stanie zareagować, nie byliśmy w meczu. To trzeba przyznać, że dzisiaj ta krytyka jest na nasze głowy i muszę przeprosić kibiców, bo dopiero w trzecim secie zaczęliśmy tak naprawdę grać. Albo generalnie walczyć, a nie grać.
Dobrze, więc zagraliśmy bardzo kiepski mecz. Nie wiem, w jakich elementach, bo nawet nie widziałem statystyk, ale myślę, że ciężko się to oglądało dla kibiców. Dla nas nawet ciężko się to oglądało. Dwa pierwsze sety to w ogóle no, katastrofa w naszym wykonaniu. W trzecim się podnieśliśmy, ale niestety nie wystarczyło na Olsztyn. Nie wiem, no, można żałować, można żałować, bo każdy spodziewał się walki. Przede wszystkim my się spodziewaliśmy walki, że będzie to dobry mecz na dobrym poziomie, a niestety tak nie było, bo Olsztyn nas zbił.
Jest piąty i ostatni punkt do 23 mecz. Przypomnę sobie cały mecz 3-0. Wygrywa Indykpol AZS Olsztyn. Nadal jego drużynie.